stu dwudziestu młodych uczestników wystartowało dwudziestego ósmego lutego w slalomie gigancie o Muszlę Świętego Jakuba podczas dziesiątej Zimowej Olimpiady Ministrantów w Szczyrku. W zawodach udział wzięło około siedemdziesięciu ministrantów i lektorów. Zawodom towarzyszyły także mistrzostwa uczniów szkół parafii Świętego Jakuba w Szczyrku. Łącznie wystartowało około stu dwudziestu zawodników i zawodniczek.
Dwadzieścia jeden, tak? Dobra. Lecimy, gimnazjum.
Zawody, które tutaj są organizowane, to jest, myślę, pewnego rodzaju promocja tego, że y, warto być ministrantem, dobrze jest być ministrantem, że ministrant to nie tylko ten chłopiec, który służy przy ołtarzu.
No oczywiście. Przy ołtarzu muszą być najbardziej sprawni ministranci, czyli chłopcy. Nie no, robimy zawsze te zawody dla ministrantów i lektorów naszej diecezji, bo specyfika naszej diecezji jest taka, że są góry, no i trzeba to wykorzystać. A jak to zawsze się mówi, w zdrowym ciele zdrowy duch. Ministrant, który jest sportowcem, zawsze będzie dobrym ministrantem. No myślę, że człowiek, który jest psychicznie, fizycznie mocny, też ma zdrową psychikę, jakieś wnętrze ma zdrowe, bo ma jakieś cele, swoje zainteresowania, hobby i tak dalej. Narciarstwo jest na pewno jedną z taką piękną, jedną z pięknych motywacji młodego człowieka, że umie poświęcić ten czas.
Po pierwszym przejeździe każdy ćwiczy coś, koncentruje się i zobaczymy, kto co da, ile rady będzie. Nie najgorszy. Pierwszy przejazd powiedzmy pół na pół, teraz wszystko postawimy na jedną szalę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Podobno jesteś wielokrotnym mistrzem tych zawodów, to jak to jest?
A udało się parę razy wygrać.
A co to znaczy parę razy?
Yy, chyba siedem czy osiem, nie pamiętam już.
Czyli tyle lat tutaj startujesz.
Tak, tak.
A ile lat jesteś ministrantem?
Oj, myślę, że już będzie z piętnaście lat będzie.
To to jest dużo, długi czas?
Dosyć długi czas, myślę.
Czy możesz mi powiedzieć, w jaki, w jaki sposób to się stało, że zostałeś ministrantem?
Ech. Raz w kościele ksiądz potrzebował do posługi dodatkowego chłopaka i poszłem jakoś, zainspirowało mnie to bardzo i, i już potem co niedzielę chodziłem, potem w tygodniu i tak zostałem ministrantem w sumie.
Czy to jakoś zmienia życie?
Ja myślę, że tak, jest się zdecydowanie bliżej Boga. I teraz jak jestem w kościele, to od razu idę się przebierać, służę.
Jak to się przekłada w domu, w życiu domowym, w życiu rodzinnym, kiedy się ma syna ministranta? Czy to czasami może przeszkadza, może czasami pomaga?
Ja myślę, że tutaj na pewno pomaga w życiu. Z żoną byliśmy związani ze sportem od w zasadzie od zawsze. Żona była zawodniczką.
Również i ja. W Borysie staraliśmy się już od najmłodszych lat zaszczepiać ducha takiego sportu. No nie było łatwo, bo to wiadomo, że to <laughs> tworzy się młody charakter taki, takiego sportowca. Natomiast w tej chwili, no, kiedy już Borys ma swoje umiejętności, kiedy już jest zawodnikiem, cieszy.
Po zakończeniu rywalizacji na stoku wszyscy spotkali się na poczęstunku i rozdaniu nagród w salce Kościoła Świętych Apostołów Piotra i Pawła w szczyrkowskiej parafii Świętego Jakuba. Dyplomy, puchary i nagrody wręczali najszybszym ksiądz Andrzej Loranc, proboszcz w Szczyrku, i ksiądz Jerzy Gibas, szef Biura Promocji Kultury i Sportu Diecezji Bielsko-Żywieckiej. Nad całością czuwał inicjator zawodów ksiądz Krzysztof Cojda. Na zakończenie sportowego spotkania każdy uczestnik mógł uczcić relikwię Świętego Jakuba.